Panie trenerze, po raz kolejny witamy w pięknych progach Zalasewskiej, Zalasewskiej Szkoły. E, tak bardzo wam się podoba, że co roku tutaj przyjeżdżacie?
Tak, zawsze bardzo się cieszymy, jak możemy tutaj przyjeżdżać. E, jesteśmy praktycznie od kilku lat tutaj bez, bez przerwy. E, w tym roku jesteśmy troszkę w okrojonym składzie, bo reprezentanci są, odpoczywają, ale z szacunku właśnie dla organizatorów, dla Arka, dla pamięci Arka, dla, dla rodziny, z wielką przyjemnością zawsze tu przyjeżdżamy i będziemy przyjeżdżali.
No właśnie, ten skład w tym roku bardzo okrojony, ale chłopaki sobie świetnie radzą. Tak naprawdę myślałam, że w pierwszym meczu, patrząc na wasz skład i na skład Projektu Warszawa, że to będzie szybkie trzy zero i właściwie nie macie nic do powiedzenia, a jednak bardzo się mocno chłopaki postawili. Czy to znaczy się, że nawet ten wasz bardzo rezerwowy skład jest w stanie walczyć z najlepszymi?
No już chłopaki nieraz pokazali, że, że cała czternastka jest potrzebna i, i wchodzili na zmiany i zaczynali w szóstce też mecze, więc my nie traktujemy nikogo, że jest gdzieś tam ostatni i nie ma szans, bo w takim klubie jak nasz ci nawet, którzy są e, powiedzmy e, rezerwowymi, e, potrafią bardzo dużo wnieść do, do drużyny, do, na meczu. Również też patrzymy na to, jak, e, jak żyją z całą drużyną. Chodzi o, o całość, czyli w szatni, na treningach. Na to też patrzymy i dobieramy takich ludzi właśnie, tak jak pani powiedziała, że potrafią też w siatkówkę grać.
No właśnie, wasz nowy nabytek, e, e, rumuński e, przyjmujący. Jak wy go znaleźliście? Bo nie ukrywajmy, osiemnastolatka gdzieś w Rumunii, gdzie ta siatkówka nie jest na jakimś najwyższym poziomie. E, wasz scouting czy menadżer się do was zgłosił?
E, Mamy tak, są programy do siatkówki, które obsługują mecze z, z całego świata, więc jak tylko, jak tylko chcemy, możemy oglądać mecze z Ligi Amerykańskiej, uniwersyteckiej, możemy oglądać Ligę Rumuńską, możemy Ligę Włoską oglądać, więc to nie jest tak, że Daniel stał na przystanku i wzięliśmy Daniela do nas, tylko już od roku obserwowaliśmy go i postanowiliśmy, że w tym roku dołączy do nas i żeby z takimi zawodnikami jak, jak nasi reprezentanci, żeby się rozwijał, bo to jest bardzo, bardzo młody, obiecujący, perspektywiczny chłopak.
Czy to chłopak, którego zakontraktowaliście na kilka lat z przyszłością, że zostanie u was na dłużej w klubie?
Tak, oczywiście Daniel niedawno skończył dopiero osiemnaście lat, więc podpisaliśmy z nim na dłużej kontrakt, no ale to wszystko i tak zależy od tego, jak będzie mu się podobało, jak się będzie rozwijał. Też nie jest tak, że ktoś jest u nas niewolnikiem, jeżeli nawet jeżeli ma kontrakt, a nie podoba mu się, to jest pan prezes, wystarczy porozmawiać i, i się pożegnać, ale mówiąc już, kończąc, kończąc, kończąc żarty, tak mamy z Danielem na dłużej kontrakt.
Jak się pracuje w klubie, gdzie w takim, w tym sezonie przygotowawczym do ligi e, mieliście połowę czy mniej niż połowę zawodników dostępnych?
O, może tak, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, bo od iluś tam lat w klubie jest, mamy dużo reprezentantów krajów różnych, tak? Mamy Holendra, Amerykanów, Polaków, e, więc e, jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Chłopaki też są przyzwyczajeni, e, uczciwie ciężko pracują, ale też mają, jesteśmy tak dogadani, że trenują przez pięć dni w tygodniu, dwa i pół dnia mają wolnego, żeby odpocząć, żeby... W sześciu się ciężko trenuje. Jak jest, mamy, mieliśmy dziesięciotygodniowy, dzisiaj kończymy dziesiąty tydzień przygotowań, więc w sześciu e, trochę to było wyzwanie, ale oni bardzo pozytywnie do tego podeszli, zresztą jak co roku. No i widać, że po wczorajszym meczu, że, że z uśmiechem na twarzy walczą z najlepszymi i za to trzeba im podziękować, pogratulować.
Czy zaszły jakieś zmiany w składzie w porównaniu z ubiegłym sezonem?
No, odszedł do nas Norbert Huber i Adrian Staszewski, a w, w ich miejsce pozyskaliśmy właśnie Daniela Citigoja i Andrasa Takwama, a poza tym wszyscy zostali.
To jakie macie cele? Czy można sobie stawiać cele przed mistrzem Europy, mistrzem Polski? Co jeszcze można <laughs> więcej osiągnąć?
No, w tamtym sezonie byliśmy wicemistrzem Polski, ale chłopaki sami sobie stawiają cele, chcą być najlepsi, wiedzą, jaki mają skład, oni dążą do tego, żeby we wszystkich rozgrywkach, w których uczestniczą, żeby je wygrywać, więc nie jest tak, że przychodzimy, aha, mamy wygrać to albo, albo to, chłopaki sami dążą do tego, żeby, żeby być najlepszymi. I widać, e, dobrze im to wychodzi.
Czyli na ten sezon również celem tytuł Mistrza Europy, Mistrza Polski.
E, na pewno byśmy się nie pogniewali, jakbyśmy byli we wszystkich finałach, a w finale wszystko się może wydarzyć.
To jeszcze ostatnie pytanie. Kogo widzicie przed rozpoczęciem sezonu oczywiście za waszego największego rywala, patrząc po składach, które są w naszej Plus Lidze?
Już tak od kilku lat, patrząc po składach i po budżetach, e, jesteśmy powiedzmy w szóstce tych e, najbogatszych z najlepszymi składami, ale tak jak nieraz liga pokazała, że nawet te drużyny, które są beniaminkami lub które mają mniejsze budżety, potrafią sprawić psikusa i jak gramy z kimś mecz, zawsze jesteśmy przygotowani na sto procent i podchodzimy do każdego z takim samym zaangażowaniem, z taką samą dokładnością, jeśli chodzi o przygotowanie meczu, że obawiamy się każdego, do każdego podchodzimy z ogromnym szacunkiem, a, a wtedy wynik jest sprawą otwartą.
No to życzę wszystkiego dobrego w tej lidze.
Nie dziękujemy.
Panie kapitanie, yy, dzisiaj przegrana z Zaksą. Czy to zaskoczenie, że Zaksa w takim składzie tak dobrze zagrała?
Yy, zaskoczenie? No myślę, że nie. No wiadomo, że, że nie jest to ich optymalny, optymalne zestawienie. No w ogóle mecze z Zaksą były troszeczkę inne, bo, bo grali systemem, że ich przyjmujący jedyny no, był cały czas w pierwszej linii, dwa razy zagrywał w, w jednym obejściu, więc no, nie było to standardowe granie. Ale mieli swoich dwóch mocnych środkowych na skrzydłach, tak jak wspomniałem, no, grał tylko jeden Daniel, który, który myślę, że pozytywnie się pokazał tutaj na tym memoriale. Ale walczyliśmy, no mieliśmy swoje szanse w każdym secie, gdzieś jakieś piłki nam uciekły, poprzegrywaliśmy o dwa punkty, mogliśmy doprowadzić do tiebreaka, mieliśmy wszystko po swojej stronie, jeszcze może byśmy grali, może byśmy wygrali.
Yy, więc to okay, nie jesteśmy może szczęśliwi z tego, że jesteśmy na czwartym miejscu, ale graliśmy momentami naprawdę fajnie, mało brakło jak na ten skład, powiedzmy, który, który, którym dysponujemy i troszeczkę też te roszady, to, to było, było całkiem przyzwoicie.
E, tak właśnie odnośnie tego meczu, to porównując e, lidera, jakim był w drużynie Zaksy właśnie Daniel, e, no i w drużynie Skry właśnie pan. Natomiast widać było to doświadczenie chyba i chyba lepszą technikę, szczególnie na grze na trójbloku. Kiedy widać było, że Daniel nie zawsze sobie radził, natomiast pan kończył wszystkie piłki. To takie doświadczenie właśnie?
Myślę, że trochę na pewno jestem prawie dwa razy starszy od niego, więc <laughs> bo on ma chyba osiemnaście lat, więc jeszcze dużo, dużo przed nim, ale naprawdę chłopak ma potencjał. No ja się gdzieś staram gdzieś te palce strzelić, gdzieś coś tam pokombinować, żeby, żeby pomóc drużynie, zrobić punkt albo tak, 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 takie zagranie zastosować, żebyśmy tą piłkę mieli z powrotem i żebyśmy mogli dalej kontynuować grę. Ale cieszę się, że, że jest zdrowie, fajnie się bawię na parkiecie i mam nadzieję, że tak będzie jeszcze jakiś czas.
Dużo zmian w tym, w tym roku, w tym sezonie w zespole Skry. Czy macie założone jakieś cele? Co jest, musicie osiągnąć, żeby e, się wykazać?
Myślę, że naszym celem będzie walka i gra do upadłego w każdym spotkaniu, żebyśmy nawet jeżeli przegramy jakiś mecz, to żebyśmy z podniesioną głową wychodzili, tak jak nie wiem, dzisiaj zostawili wszystko na parkiecie. Jak przegramy o dwa punkty po dobrej walce, nie możemy mogli mieć do siebie pretensji, ale chcemy się skupiać na każdym kolejnym spotkaniu, powygrywać jak najwięcej i zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Nie ma co stawiać celów jakiś minimum, maksimum. Super będzie, jak będziemy w playoffach, później przez ten regulamin, który jest w tym roku, mecz i rewanż plus złoty set, więc może z pozycji takiego czarnego konia uda nam się coś napsocić.
Gratuluję w takiej fajnej postawy, no i chyba macie klimat w tej drużynie w końcu.
Jeszcze raz przepraszam.
I chyba macie w końcu klimat w tej drużynie, bo widać, że się wspieracie pomimo zmian pokoleniowych.
A, no na pewno. Ja jestem może troszeczkę starszy, ale wśród młodszych też się czuję młodziej, więc jest super. Pracujemy dobrze, tak jak wspomniałaś, atmosfera jest fajna, więc musimy to kontynuować dobrą pracą, a, a powinno być fajnie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki. Coach, uh, we are after the tournament. How do you feel?
Well, firstly, it's been a fantastic tournament. I think it's been uh, really nice to be here. We've played some good volleyball. Uh, today didn't go the way we wanted, but I think we uh, lost to a better team at the moment. So I'm very pleased with the tournament and very pleased with my team.
Uh, but your play, especially yesterday, was really perfect. I was really excited. But what's happened today that you lost against the Projekt Warszawa Warsaw three to zero? You are tired or not everybody can play?
I think it's a combination of factors. I think yesterday we played a very good game, finished very late. We got back to the hotel late, which doesn't help. Um, today we play against probably the best team in the tournament. They're very complete. They play very well organized volleyball. We were a little bit lacking energy. We've got one or two guys that are a little bit injured, so we had to play with seven guys. And those things just, just weren't enough for us to get the results. So no excuses. That's the reality. Warsaw, Warsaw were better today.
Do you have any uh, goals for the uh, coming season in the German league?
Yeah, absolutely. We want to win every, every trophy there is to win, Cup, Super Cup and the title. And we want to make a fantastic journey, get out of the pool and try and go to the next stages in the Champions League.
Uh, is it possible that we meet you next year also here in Zalasewo?
I certainly hope so. I think it's an honor to be invited to this uh, Gołaś tournament. People have been very lovely. The organization is perfect, and I think for us it's an honor to be here. So I hope we showed good things and that, and that they want to invite us back. But certainly if the opportunity comes again, then I'd like to come with the team, yes.
I hope we see you in, in next year. Thank you very much and congratulations for the second place.
Super, thank you.
Thank you. Panie Arturze, rozchwytywany. E, ile ma pan jeszcze czasu przeznaczony na dzieciaki?
<laughs> Eee, nie wiem, aż mnie wezwą i będę musiał iść do autokaru. Raczej, raczej zawsze zostajemy dla naszych fanów, bo, bo kibicują nam, to zawsze jest bardzo przyjemne i, i chcemy mieć z nimi dobry kontakt.
E, fantastyczny występ, e, co zwieńczone zostało M V P, nagrodą M V P. E, czy ten, ta przerwa od reprezentacji dała trochę? Mogłeś odpo-, mógł pan odpocząć? E, dało się potrenować więcej?
Ojej, e, miałem przerwę, mogłem odpocząć, potem przygotowywałem się do sezonu, który zaraz zaczynamy i to jest teraz dla mnie najważniejsze. E, to było tak dawno, że już nawet o tym e, nie rozmyślam i za tydzień zaczynamy ligę i to jest teraz najważniejsze.
Czy udział w takich turniejach charytatywnych to jest bardziej traktujecie jako zabawę, czy rzeczywiście jako taki mecz przygotowawczy do sezonu i na poważnie gracie?
My oczywiście to traktujemy jako etap przygotowań do sezonu. Czasami się gra na poważnie, czasami daje się więcej pograć. Znaczy niezależnie kto gra, chcemy, chcemy wygrywać i grać najlepiej, jak potrafimy w danym momencie. E, więc, e, ale cała otoczka i jakby kibice dopisali, więc świetnie się bawili na, na trybunach, a dla nas też śledzenie mm, tych całych akcji charytatywnych było, było czymś po prostu, po prostu miłym i widziałem też, no, niektóre kwoty robiły wrażenie, więc, więc publiczność też się, też się spisała. I też zauważyłem, że jak ktoś wchodził w, nazwę to, do licytacji z siatkarzem, to już się tak zawziął i mówi, muszę go pokonać, więc też, też fajnie.
No, w takim razie mam nadzieję, że ze-, zobaczymy się za rok i nie zatrzymuję, bo dzieciaki jeszcze czekają.
Tak, dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Po raz pierwszy na naszym kanale.
Witamy, witamy pierwszy raz.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Fantastyczny zawodnik, e, reprezentacyjny libero, najlepszy lib-,
Były.
No ale ileś tam sezonów było, prawda?
Było.
No przemiana pokoleń następuje.
Zgadza się, tak jest. <laughs> Tylko powtórzę, że były, a nie aktualne, okej.
E, byłego prezydenta, premiera, prezesa traktuje się ciągle, tytułuje się jako obecny. Panie prezesie, panie prezydencie, więc reprezentacyjnie.
Dobra, dobra. Tak robimy, tak robimy, dobra, trzymamy się tego.
E, dzisiaj najlepszy libero na turnieju. E, jak się gra na takich e, turniejach? Trochę zabawy, trochę na poważnie, ale widzę, zaangażowanie z pana strony to było maksymalne. Tam w język się nie szczypało, jak koledzy popełniali błędy.
Wie pani co, to jest ostatni turniej przed ligą i trzeba już spiąć pośladki i pokazać co, to, co się po, potrafi i to, co przepracowaliśmy przez te dwa i pół, trzy miesiące. I za chwilę liga start, yy, startuje, więc yy, czas, żeby zagrać dobrą siatkówkę. Na szczęście drużyna z Berlina fajnie się prezentowała, więc było z kim pograć i cieszymy się, że to spotkanie wygraliśmy. A kolejną taką ważną sprawą jest to, że musimy już musimy się pobudzić, ta presja zaraz przyjdzie, jak ruszy Plus Liga i te piłki, które niestety jeszcze teraz nie podbijamy, czy jakieś rzeczy, które niestety nam jeszcze teraz nie wychodzą, już muszą zacząć wychodzić Plus Lidze, bo pamiętajmy, że bardzo dużo jest drużyn bardzo dobrych, więc każdy mecz będzie bardzo ważny.
W dniu wczorajszym z Zaksą, szczerze mówiąc, patrząc po składach, myślałam, że pójdzie wam zdecydowanie łatwiej. Co się stało? Zaksa tak dobrze zagrała, czy wy byliście jeszcze w tym nierozbudzeni?
Ciężko się gra, tak? Tam była Zaksa przemeblowana, dwóch libero z tyłu, jeden przyjmujący nowy chłopak, który wchodzi do Plus Ligi, gdzieś tam grał bardzo dobrze, więc yy, okej, dla nas był ciężki mecz, ale najważniejsze, że wygraliśmy, później, później mogliśmy tylko i wyłącznie się skupić na dniu dzisiejszym. Pamiętajmy, że tych turniejów, tych meczów, tych treningów jest już trochę w nogach, więc mamy te ostatnie chwile, żeby po tym turnieju też odpocząć, więc dwa dni grania to też, też trzeba mieć zdrowie.
To jeszcze ostatnie pytanie odnośnie <clears throat> różnego rodzaju turniejów towarzyskich. Jeżeli wybieracie się na taki turniej, co dla was jest najważniejsze, żebyście i wy byli jako zadowoleni, i trenerzy?
Przede wszystkim, żeby było zdrowie, żeby nikt nie wrócił po takim turnieju z kontuzją do domu. Druga rzecz, chcielibyśmy, żeby było dobrze przygotowane boisko, typu duża hala, dobra teraflex i żeby ten mecz stał na wysokim poziomie. Wiemy, że kibice zawsze dopiszą, więc nie musimy się na tym skupiać i tak, tak to jest najważniejsze dla nas. I dobry hotel do spania, żeby nie trzeba było być połamanym rano, w sensie jak wstaniemy, żeby były łóżka dobre.
E, Dzieciaki jeszcze czekają, więc ja już nie zatrzymuję. Czy to jest przyjemność, czy trochę już zmęczenie?
Dokładnie. Przyjemność! osiemnasty sezon w Plus Lidze, przyjemność, osiemnaście lat rozdawania autografów, więc sama przyjemność, cieszę się, że mamy takich kibiców.
Dzieciaki to tylko do pana Damiana.
Tak jest, dzięki wielkie, wszystkiego dobrego.
<laughs> Dzięki. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.